Witamy serdecznie. 6 dzień grudnia 2024 roku, Hala Ośrodka Sportu i Rekreacji w Suwałkach. Witamy serdecznie mikołajkowo, bo dzisiaj bardzo ważny dzień, ale myślę, że nasza uwaga, ta szczególnie popołudniowa, będzie zwrócona na to, co się będzie działo w hali suwalskiego OSiR-u. Zapraszamy Państwa w podróż. 13 tygodni przed nami, 13 na pewno emocjonujących kolejek z udziałem zawodników reprezentujących zespoły z naszego regionu, nie tylko Suwałki, ale trzy drużyny z Sejn, drużyna z Gołdapi, drużyny z powiatu suwalskiego. To cieszy, że nasza Suwalska Liga Mistrzów zyskuje na sile. No i bądź co bądź, ale to jest 10. sezon halowych rozgrywek piłki nożnej.
Wojciech Kowalewski, wielokrotny reprezentant Polski. Co sądzisz o takich projektach jak Top Liga Masters w Suwałkach?
Każda inicjatywa, która aktywuje lokalnych sportowców, piłkarzy, ale też i społeczeństwo, jest jak najbardziej pozytywna i wskazana. No, widzimy dzisiaj po frekwencji w hali OSiR w Suwałkach, że zarówno dużo dzieje się na parkiecie, jak również spore zainteresowanie na trybunach, także to jest na pewno nie tylko możliwość aktywnego spędzania czasu, ale też emocje, widowisko, które, jak widzimy, interesują wielu kibiców w Suwałkach i to cieszy, tym bardziej, że to już jest 10. edycja tego projektu i z każdym rokiem i poziom sportowy, i organizacyjny jest coraz wyższy, także myślę, że bardzo ciekawa oferta dla suwalskich kibiców i nie tylko, bo uczestników mamy również z całego regionu.
Wiesław Wasilewski, 65 lat, oczywiście apetyt ma na dużo, dużo więcej. Widać sportowa sylwetka, w dalszym ciągu ogromne zainteresowanie tym, co się w sporcie dzieje, nie tylko oczywiście suwalskim. Moi drodzy, powitajmy bohaterów tego spotkania, opakowania kartek. Moi drodzy, no to powitajmy Szkarnulis Team Sejny.
Arkadiusz Ząb, kapitan zespołu Opakowania Kartek z Suwałki. Jakie macie cele na ten sezon?
Liga dopiero się zaczyna, także postawiliśmy sobie cel taki w sumie jak co roku, czyli walka o podium, walka o mistrza. Jak to się skończy, zobaczymy. Liga będzie mocna i wyrównana.
Andrzej Dulis z zespołu Szkarnulis Sejny po spotkaniu z opakowaniami Kartex 1-1. Powiedz, jak oceniasz spotkanie, zacięty mecz?
Uważam, że wynik sprawiedliwy. Obie drużyny stworzyły sytuację. Mamy bardzo dobrą drużynę, przeciwnik również. Myślę, że Kartex będzie jednym z pretendentów do stania na podium.
Jakie macie cele na ten sezon? Obrona o tytuł?
W tym roku cel jest dobra zabawa. Zdobyliśmy to, co zamierzaliśmy już w tamtym sezonie, więc w tym roku tylko i wyłącznie zabawa. No i żeby środek tabeli był, nam to wystarczy.
I koniec pojedynku.